Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Jestem na takim cichym parkingu w lesie. Niedaleko są jakieś budynki, ale cisza, spokój. Zaraz za chwilkę jadę dalej. Jeszcze dokładnie nie wiem, muszę poszukać na mapie. Ale tutaj jest stąd. Podoba mi się tu, ale muszę stąd jechać, bo muszę mieć internet. <laughs> To już jest nauk. 62 lata i nauk ma internetowy. Kto by to pomyślał. Dobra, widzimy się na następnym miejscu albo wcześniej. Jestem w miejscowości Wielządz. Tam jest plaża. Jakieś niecałe 200 metrów może? 200. A tu stoję na parkingu. Wreszcie słoneczko wychodzi. Zostaję tu na noc. Zaraz idę, ale najpierw plażę zrobię. Internet jest taki sobie, także zostaję tu na noc. O. Tam jest maszt anteny komórkowej, czy jakiej tam. No, to widzimy się na plaży. Jak przyjechałem tutaj, to pojechałem tam, bo myślałem sobie, no daleko jest, że tam jakieś miejsce znajdę, ale tam nie ma kompletnie nic. I musiałem się wrócić. Nawet tu fajnie jest. No to już zbliżam się do plaży. O, jeszcze są place zabaw i inne atrakcje. Przelecimy je, przeszukamy je też. Jest. Co to jest? 5 groszy. Jestem już na plaży. A, godzinka i nie będzie. Nie no, ekstra. <laughs> Zobaczcie, dwójeczka leży. <laughs> Dobrze jest, jak na samym wierzchu to znaczy się, że tu dawno ktoś nie był. Lecimy dalej. Ale koło tej dwójki coś jeszcze jest. Tutaj. Jakieś 10 groszy chyba. Nie. Złotóweczka. <laughs> Dobrze jest. 3 zł 25 groszy. Jeszcze sprawdzę tu. Tu jeszcze powinno być 5 zł. Czuję. <laughs> No gdzie to jest? A tu. O, zobaczcie. Pingiko. Jestem w szoku. Lecimy dalej. Jeszcze sprawdzę tu. Jeszcze tutaj coś jest. Zobaczymy, co tu idzie. Blisko może być monetka. Jest. 20 groszy. Jeszcze przeszukamy. Piąteczka. <laughs> Jeszcze tu coś jest, ale za chwilę, ale właściwie na żywca. Spróbuję to wykopać. O, chyba kapsel. No, no. Te kapsle biją niesamowicie. Miliony. To dla mnie. Lecimy dalej. Powiedzcie, co to za kwiatki? Wiosna, wiosna. Ach, to ty. Tu żółto jest. Chyba wiosna. 10 groszy. Ale już kończę. Jeszcze zobaczę, jak tam woda wygląda. Chyba do wody wejdę dzisiaj. Koniec. Wody dużo jest, bo <laughs> tu na podest nie idzie wejść. Zalane. Przejdę w woderach. Poszukamy. Albo tam się szybko robi ten, to może w butach tylko przyjdę. Dobra, widzimy się później. Jak na plażyczkę, to nieźle. <laughs> Bez tej jednej dwójki. Ale dwie piątki to jest szok. Muszę wejść do wody, bo tam może coś być. Chociaż tam zalana jest ta plaża więcej. Ale może coś się znajdzie. Widzimy się później. Tu chyba będzie jakaś impreza, bo drzewa nawiezione, chrustu czy tam czego, gałęzi. Zapraszam was. Wypiję po małym piwku. <laughs> Siedzeń jest dużo i palenisk też tu można. Fajnie tu jest. Niech tylko się wszystko to zazieleni. To będzie ok.
Sprzęt gotowy. Ja gotowy. Idziemy na plażę. Do wody znaczy się. Na plaży już byłem. Bogata plaża była. Widzimy się w wodzie. No to lecimy z tym koksem. Na razie zero sygnałów. Tutaj piasku na tego nawaliło, także mogą być przykryte. O, szybko się głęboko robi. Jak coś będzie, włączę się. Pierwszy strzał. I co to jest? 20 groszy. Hehe. Z boku są sygnały. Tak jakby na piątkę, ale zobaczymy. Jak wykopię, pokażę. Wykopane. Tamto co... O! <laughs> Tamto co było, to nie było piątka, było kapsel. Co to jest? 10 groszy, tak biło. Zobaczymy, czy jeszcze coś jest. No. Dobrze jest. Już dwie monetki są. Lecimy dalej. Tam, gdzie jest głęboko, tam jest czyściutko. Coś tu jest. Jak wykopię, to się włączę. Tak ładnie biło. A, te kapsle to mnie wkurzają. Lecimy dalej. Za jednym zamachem dwie monety. Jedna. Co to jest? 5 groszy i 20. Oj, jejku. Nie idzie rozpoznać.
Więcej nie ma. Lecimy dalej. Niestety, myślałem, tak ładnie biło, a to Heineken. Ach, stręciuch. Lecimy dalej. Już kończę. Ostatni ten. Ładnie biło. Tak jakby na piątkę. A. Ojej. O nie. Jaki ładny kwiatek. Tulipanik. Hihihi. Dosyć tego. Koniec. Wychodzę. Wyniosę to do śmieci. Czas na kawę. Bo non stop piszecie, że dzień bez kawy jest dniem straconym. No nie dla wszystkich to pasuje, ale cóż. Wszystkim nie dogodzisz. No. Jest. Gdzie to jest? Tutaj. Ajaj. Może się w końcu rozpogodzi, bo już zaczęło słoneczko i czuć ciepło. No już te kwiatki widziałem tam przy tym, co wam nagrałem. No chyba to są z tego roku, nie z zeszłego. <laughs> Jak się zaparzy, to się włączę. Kawuśka już się zaparzyła. Teraz mleczka troszkę. Tak jak zawsze, pół litra. <laughs> Za mało wody chyba wlałem, bo więcej mleka weszło. No, oczywiście w prawo. Chyba że są leworęczni, to w lewo. A jak są i lewo, i praworęczni, to tak. No. I wiadomo, o co chodzi, co dalej. Nie będę mówił. Smacznego. W takim miejscu dzisiaj będę lulu. Ciepło jest. Ale to nawet jakby było zimno, to nie problem. Szkoda, że to nie jest zielone. Byłoby jeszcze pikniej.
Jest poranek, kieruję się w stronę Grudziądza, na plażę Delfin. A przy tej plaży, niedaleko tej plaży jest następna plaża, na tym samym jeziorku. Mam 15 km do celu. A pogoda to widzicie jaka, znowu mgła, ale nie jest zimno w każdym bądź razie. Wczoraj rozmawiałem z Adamem i mówił, że mają 20 stopni. Nie wiem, chyba zazdroszczę im. <laughs> Zobaczymy. Widzimy się zapewne na miejscu. Ja? Przebiegli mi przez drogę, kurde. Aj. Mało nie trzepnąłem. Trzeba powoli jeździć. Jestem na miejscu. To jest ośrodek wypoczynkowy. Idę się zapytać, bo może nie pozwolą. No to widzimy się później. Mam pozwolenie od szefa. Także jedziemy z tym koksem. Plaża jest dosyć duża, także spoko. Może do wody wejdę. Zobaczymy. Jeżeli będzie coś na plaży, to i w wodzie też będzie. Jestem i już mam pierwszą monetkę, ale chyba PRL. Coś mi się wydaje. Oj. Chyba złotówka. Nie, współczesna. Nie, 5 zł PRL. Ja pierniczę. <gasps> Lecimy dalej. Wreszcie jest jakaś... Co to jest złotóweczka współczesna. Ale już przeszłem trochę i same śmieci. Lecimy dalej. Tu jest fajny sygnał. Zobaczymy, co to jest. <laughs> Co to jest, to nie wiem. Jakaś blaszka z czegoś. Potem je obczyszczę, to się dowiem, co to jest. A biło mocno. Ołów? Chyba ołów. Lecimy dalej. Co to jest? 50 groszy. Stare, nie, ja czegoś tu nie rozumiem. Nowych nie ma. Piątki PRL-u i stare ktoś. Nie wiem.
Ktoś tutaj wpada na minutę, dwie, tu, tu, tu i spada dalej. Lecimy dalej. Koniec. Przeszukana ta plaża, ale ta piątka to mnie trochę zbiła z tropu. Jadę w drugie miejsce. Kilometr dalej jest plaża Rudnik. Właśnie na niej jestem. Idę się zobaczyć, co tutaj grane jest. Jestem już na plaży, ale ogromna. Nie wiem, od czego zacząć. <laughs> Widzimy się przy pierwszym dołku. Jest waziko. Dobrze jest, ale już trochę przeszłem tego. Co to jest? 5 groszy? Nie. 20 groszy. Lecimy dalej. Fantów dużo nie ma, ale za to kapsli dużo. <laughs> Znowu PRL, ale tym razem 2 złote. Tak? 2 złote PRL, no coś podobnego. Na tamtej plaży 5 zł, tutaj 2 złote. Szok. A mówią, że tu przeszukane. Chodzę sukcesywnie tam i z powrotem, może dlatego nie omijam, a oni omijają. Lecimy dalej. Ha. Ale jest i piąteczka. No już trochę chyba poleżała. Nie rozumiem tej plaży. Lecimy dalej. Cieszę się chociaż z tego. W końcu jest jakaś monetka. To jest 50 groszy. Jest coś tu jeszcze? O, o. 10 groszy. Tu już dwie monetki. Chyba więcej. Przelecę jeszcze tym. Zobaczymy, czy coś tu wyskoczy.
Niestety nic. Lecimy dalej. Koniec! 2 godziny 10 minut. Jeszcze tylko tutaj przejdę koło tych ławek i koniec. Wyrzucę śmieci przy okazji. No. Jak coś znajdę, to się włączę. Trzymam to miejsce i jadę na plażę Rudnik. 1,5 kilometra stąd. No. I tam się widzimy. Tam jest jakaś dzika plaża Rudnik, pisze. Jestem na plaży Rudnik i od razu zaczynam. Widzimy się przy pierwszym dołku. Jak na razie same kapsle, ale widać tu dziury są już przechodzone. Ale jeszcze pochodzę. Właśnie przejeżdżam Wisłę. Jestem po drugiej stronie. Jadę taką piękną drogą, ale to kilka ładnych kilometrów. 23 minuty stoję przy tym szlabanie. Tam dopiero się pokazuje pociąg. No kurde, tyle czasu. Ja pierniczę. Jestem na parkingu przy plaży Stelchno, w miejscowości Dąbrowa, czy coś takiego. Nie wiem, czy to będę szukał, ale tak jakoś mi się tu zachciało wjechać i posiedzieć trochę. Słoneczko jest. Wchodzę od razu na plażę. Nie ma na co czekać. To widzimy się przy pierwszej znajdce. O. Tak jak się spodziewałem. 0, 0, same kapsle. Ale wejdę chyba do wody. Jest ciepło, fajnie. 4 km dalej jest plaża w lesie. Nie wiem, czy tam dzisiaj pojadę, ale już trochę dzisiaj się męczyłem trochę i kilometrów zrobiłem. 3 plaże przeleciałem, jakby ktoś chciał wiedzieć. Przeszukałem znaczy się. No. Sprzęt gotowy, ja gotowy, wchodzimy do wody. Może coś się w wodzie znajdzie. No, to widzimy się przy pierwszym dołku. Jak na razie to czyściutko. Zero sygnałów. Kompletnie. Jak coś będzie, to się włączę.
Jest pierwszy kapsel. <laughs> To taśki. Ostatnio ktoś mi wmawiał, że znalazłem baterię i wrzuciłem ją z powrotem do wody. Niech mu będzie. Ja takich rzeczy nie robię. No, do następnego. No rekord, mam dwa kapsle. Jeden z życzeniami. Szukaj dalej. No ładnie. <laughs> To do następnego kapsla. Tak ładnie biło. <laughs> Tu kompletnie nic nie ma oprócz tego. Oprócz kapsli. Do taśki. Lecimy dalej. Zobaczcie, jaką dziurę wykopałem. Zaraz schodzę stąd. Bez sensu. Porażka. Trzy kapsle i nakrętka z wódki. Jest tu, aha, dobrze, że są śmietniki. Bo czasami w worze za długo je. Czas na podsumowanie tego odcinka. No ten odcinek taki trochę był z przygodami. Ostatnia przygoda, jaką miałem, mało staleje tych saren czy jeleni, mało nie trzepnąłem. Normalnie droga była wysoko, a po bokach były doły. I jak jechałem, ale tam szybko nie jechałem. Wyskoczyło całe stado, nie wiem, tam chyba było z 10 albo więcej. I zdążyłem zahamować, ale te gamonie część się wróciła. No i tak popatrzałem się na lewo, na prawo, tu jelenie, tu jelenie, czy tam sarny, no i tak dobrze, że szybko nie jechałem. Co poza tym? Pogoda jest fajna. Słyszycie tego ptaszka? No, jestem w lesie i tu dzisiaj zostanę na noc, ale na parkingu jest oświetlenie. Tu domy są zaraz z boku, także spoko. Zresztą ja mam fortecę jakby co. Od wewnątrz. Od zewnątrz jak wyjdę, to nie za bardzo. To normalnie. Co poza tym? Tak, jak już tyle razy mówiłem, cały czas się kieruję nad morze, a po drodze wszystko czepię, co podejdzie mi. Jaka plaża. W tej chwili jestem też niedaleko plaży, blisko tej ostatniej, co była. 4 km w sumie.
Las, ale blisko jest wieża i ekstra internet jest. Muszę zmontować filmek, także spoko. Co poza tym? Poza tym jest ciepło. Także dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny i wiadomo, kciuki do góry. Widzimy się później. A tu są domki w koło, a ja tam stoję.